Gdy Jezus modlił się na osobności, a byli z Nim uczniowie, zwrócił się do nich z zapytaniem: za kogo uważają mnie tłumy? Oni odpowiedzieli: za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni mówią, że któryś z dawnych proroków zmartwychwstał. Zapytał ich: a wy, za kogo mnie uważacie? Piotr odpowiedział: za Mesjasza Bożego. Wtedy surowo im przykazał i napominał ich, żeby nikomu o tym nie mówili. I dodał: Syn Człowieczy musi wiele wycierpieć. Będzie odrzucony przez starszyznę, arcykapłanów i uczonych w piśmie. Zostanie zabity, a trzeciego dnia zmartwychwstanie. Potem mówił do wszystkich: jeśli ktoś chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie. Niech co dnia bierze krzyż swój i niech mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je, a kto straci swe życie z mego powodu, ten je zachowa. Kochani, na początku chciałem się z wami podzielić tym, co mnie wczoraj spotkało. Bardzo miłe zdarzenie. Dzielę się tym na początku i jakby też tym podzieleniem się chcę podzielić się ze wszystkimi naszymi parafianami internetowymi, z naszą parafią wirtualną. Otóż wczoraj dzwonek do drzwi plebanii po południu, małżeństwo u drzwi. Mówią: szczęść Boże, chcieliśmy księdza spotkać osobiście, jesteśmy właśnie z parafii internetowej, mieszkamy w Bytomiu, właśnie jedziemy z nadmorza i postanowiliśmy zajechać i się przywitać. Więc chciałem to małżeństwo z Bytomia teraz też bardzo serdecznie pozdrowić, bo pewnie będą oglądać także to dzisiejsze, dzisiejsze kazanie i pozdrowić wszystkich parafian internetowych i zachęcić. Słuchajcie, jeżeli jedziecie drogą S trzy nad morze, z nadmorza, czyli do Międzyzdrojów, do Świnoujścia w te okolice, to zjazd z drogi S trzy, Gorzów Południe, półtora kilometra od zjazdu jest tutaj kościół w Ulimiu. Szczególnie w niedzielę przyjeżdżajcie do nas na mszę o godzinie dwunastej. Teraz w okresie wakacji myślę, że będziecie jechać nad morze albo wracać, przynajmniej niektórzy z was. Serdecznie zapraszamy. Zapraszamy ich? Oczywiście, że tak. I cieszymy się z tego, ja się cieszę i myślę, że wszyscy się cieszymy, że nasza parafia w Ulimiu ma parafian terytorialnych, parafian personalnych, ale właśnie parafian internetowych i że ta nasza wspólnota właśnie nabiera też dzięki takim spotkaniom jak wczoraj bardzo konkretnych takich wymiarów w realu. A małżeństwo z Bytomia raz jeszcze serdecznie pozdrawiam i życzę wam duchowego wzrastania i Bożego błogosławieństwa.
Kochani, od dwóch tygodni trwa okres zwykły w Kościele, ale dopiero dzisiaj, jak widzicie, zielony kolor szat liturgicznych w niedzielę. Tydzień temu mieliśmy uroczystość Trójcy Świętej, więc jeszcze było na biało. Potem uroczystość Bożego Ciała też na biało. Dzisiaj kolor zielony, okres zwykły i można powiedzieć, wracamy do rozważań, cotygodniowych rozważań Ewangelii Świętego Łukasza. Jeżeli ktoś z was miał takie postanowienie na początku Adwentu, że przeczytam w tym roku Ewangelię Świętego Łukasza i gdzieś tam się zaniedbał, albo czytał inne fragmenty Biblii, no to teraz jest pora, żeby wrócić do Ewangelii Łukasza, a dzisiaj usłyszeliśmy fragment już dziewiątego rozdziału Ewangelii Łukasza. I zanim do tej, do tych dzisiejszych słów, to chcę zwrócić waszą uwagę na to, że widać też w tym dzisiejszym fragmencie, podobnie jak w wielu, wielu innych miejscach, widać charakter świętego Łukasza. Czy pamiętacie, kim święty Łukasz był z zawodu? Murarzem, dekarzem, hydraulikiem? Lekarzem, bardzo dobrze. Święty Łukasz był z zawodu lekarzem i widać to w jego Ewangelii, w drugiej księdze, czyli w Dziejach Apostolskich, że musiał być człowiekiem o bardzo wrażliwym sercu. Był dobrym człowiekiem, dobrym, współczującym ludziom chorym, ale także takim delikatnym i litującym się nad tymi, którzy gdzieś okazywali swoją słabość, tu szczególnie jeśli chodzi o uczniów czy apostołów, bo spuszcza taką zasłonę milczenia i nie o wszystkich takich trudnych wydarzeniach mówi. I chociażby dzisiaj to widać. Ta scena, kiedy Jezus pod Cezareą Filipową pyta swoich uczniów, za kogo uważają mnie ludzie, za kogo wy mnie uważacie. I potem, kiedy Jezus zapowiada swoją mękę, śmierć i zmartwychwstanie, w Ewangelii Mateusza opisana jest szerzej. I tam mamy to prymat Piotrowy, przekazanie kluczy, tobie dam klucze, na tobie zbuduję mój kościół. A potem, kiedy Jezus zapowiada swoją mękę i śmierć, co robi Piotr? Bierze Jezusa na bok, to w relacji Mateusza przypomnę. Panie, nie przyjdzie to nigdy na ciebie. No i kolejny test z Ewangelii, kiedy Piotr mówi, Panie, nie przyjdzie to nigdy na ciebie, co powiedział Jezus? Czy pamiętacie? Zejdź mi z oczu, szatanie. Bardzo dobrze. No tak mamy w tłumaczeniu Biblii Tysiąclecia. Dosłownie stań za mną, nieprzyjacielu. Nie jesteś wrogiem mojego myślenia w tym momencie. Ale wiecie, no brzmi to tak dosyć surowo, nie? Zarówno w tym szatanie, ale także nawet kiedy Jezus mówi do Piotra, nieprzyjacielu, A zobaczcie tutaj w relacji Łukasza, Jezus zapowiada swoją mękę, śmierć i zmartwychwstanie. I cisza. Jest koniec. Taki jest Łukasz. Delikatny, wyrozumiały. Nie chcę, żeby tutaj niekorzystnie to zabrzmiało. Mamy taki właśnie bardzo skrócony opis tego wydarzenia. Ale widać też w tej scenie kolejną cechę Ewangelii Łukasza, czy to, co Łuk-, czego Łukasz nauczył się od świętego Pawła. Bo święty Łukasz był towarzyszem podróży Pawła. Kiedy się poznali, dokładnie nie wiemy. Wiemy i widzimy to w dziejach apostolskich, że dołączył się do świętego Pawła w czasie drugiej podróży misyjnej. Druga podróż misyjna, trzecia podróż misyjna, od miasta do miasta, wierny towarzysz aż do końca. Kiedy święty Paweł pisze swój ostatni list z więzienia, drugi list do Tymoteusza, zaznacza: Łukasz sam jest ze mną. Zobaczcie, jak wierny przyjaciel. Paweł jest w więzieniu, Łukasz go tam odwiedza. Jedyny. Łukasz sam jest ze mną. Więc był to naprawdę taki przyjaciel, dobry człowiek, ale jednocześnie wierny uczeń świętego Pawła. I czego Łukasz się uczył od Pawła? Uczył się od Pawła tego, że dobra nowina jest nie tylko dla chrześcijan pochodzących z judaizmu, nie tylko dla Żydów. Święty Łukasz był świadkiem, jak Duch Święty wypychał świętego Pawła i kazał mu iść dalej i dalej do obcych kultur, do obcych kulturowo miast, do Aten, do Koryntu i dalej. I święty Łukasz był świadkiem, jak objawiała się tam na ludziach, którzy nigdy nie słyszeli o Jezusie, jak objawiała się moc Jezusa. I święty Łukasz bardzo się tym przejął i widać to w jego Ewangelii, jak kładzie akcent na to, że dobra nowina jest dla wszystkich. Bez względu na pochodzenie. Dla wszystkich ludzi ze wszystkich narodów pod słońcem. Ewangelia dla pogan, Ewangelia dla wszystkich. I zobaczcie, to też tłumaczy, dlaczego ten dzisiejszy opis tej sceny, opis tej sceny, który dzisiaj słyszymy, jest taki krótki. Jezus się pyta, za kogo uważają mnie tłumy? Uczniowie krótko odpowiadają, no skoro działa w tobie moc Boża, no więc albo Jan Chrzciciel, albo Eliasz, albo któryś z dawnych proroków zmartwychwstał, może Elizeusz. Nie? Tak ludzie o tobie gadają, Jezu. A wy? Zobaczcie, pada krótka odpowiedź Piotra. Za Mesjasza Bożego. Mesjasz, Masziach, czyli namaszczony, pomazaniec, którego obiecał Bóg i którego wreszcie przysłał Bóg. Święty Łukasz nauczył się od świętego Pawła, Co to są obietnice mesjańskie? I święty Łukasz wiedział, że obietnice mesjańskie zawarte w Starym Testamencie, u Izajasza, u Jeremiasza, u Ezechiela, u innych proroków, że te obietnice dotyczą, bo są one rzeczywiście zapisane w Starym Testamencie, dotyczą nie tylko Izraela, ale wszystkich. To głosił święty Paweł, namaszczony przez Boga sługa Jahwe, namaszczony przez Boga Jezus, który przyszedł. Przyszedł do wszystkich, namaszczony Mesjasz. I stąd tylko ta krótka odpowiedź. Uważamy Cię za Mesjasza. Jezu, wierzę, że jesteś Mesjaszem, w którym wypełniają się obietnice, który nam przynosi obietnice Boże. Podkreślam to o tych obietnicach, bo za chwileczkę zobaczymy coś jeszcze w drugim czytaniu. Ale zobaczcie, ta pierwsza część Ewangelii to jest pytanie Boga też do mnie i do ciebie. Czy wierzysz, że Jezus jest Mesjaszem? To znaczy, czy wierzysz, że Jezus przynosi, jako namaszczony, przynosi obietnice Boże dla ciebie i że obietnice Boże mogą się dla ciebie wypełnić. Czy w to wierzysz? Potem mamy tą zapowiedź męki. Wiecie, to może się wydawać trochę dzisiaj dziwne. dwudziestego pierwszego czerwca, wreszcie kilka upalnych dni, mamy dzisiaj bardzo już gorąco i nagle słyszymy słowo o tym, że Jezus będzie zabity. No, Jezu, rozważaliśmy to w Wielkim Poście. Śpiewaliśmy, któryś za nas cierpiał rany, potem zmartwychwstanie. Mamy znowu wracać pod Twój krzyż? I dzisiaj Słowo Boże mówi tak. Mimo tego upalnego czerwcowego dnia zapraszam was przez Słowo, mówi Pan, do tego, byście spojrzeli na nowo na moje rany, byście spojrzeli raz jeszcze na mój krzyż. Dlaczego tak mówię? Bo podpowiada nam to pierwsze czytanie. Czytanie z księgi proroka Zachariasza. Jedno z proroctw. Będą patrzeć na tego, którego przebili, i będą płakać nad nim. Będą patrzeć na tego, którego przebili. Wiecie, w liturgii to słowo występuje właśnie w Wielkim Poście. W liturgii godzin występuje w piątym tygodniu Wielkiego Postu, kiedy już krzyże są zasłonięte i zbliżamy się do Wielkiego Tygodnia. Więc można powiedzieć, mamy dzisiaj bardzo wielkopostne słowo. Będą patrzeć na tego, którego przebili. A ja to słowo odczytuję w ten sposób, że Bóg zaprasza mnie, Patrz dzisiaj na tego, którego Ty przebiłeś. I chcę się z wami podzielić, że ile razy, czy to przy słowie, albo gdzieś w modlitwie osobistej, zaczynam rozważać rany Jezusa i Jego mękę. A czasami dzieje się to też wtedy, kiedy właśnie dosłownie można patrzeć na Jego rany, jak chociażby w czasie filmu Pasja Mela Gibsona. Tam szczególnie mocno widać to okrucieństwo męki Jezusa i cierpienie, jakie zniósł. Ile razy rozważam o Jego ranach, to pierwsza rzecz, ogarnia mnie wstyd. Naprawdę. Ogarnia mnie wstyd i żal, bo wracają do mnie sparafrazowane słowa Pisma, to nie gwoździe cię przybiły, lecz mój grzech. Ale zaraz po tym, kiedy rozważam mękę Jezusa, ogarnia moje serce wdzięczność, że On to wszystko zniósł i tak strasznie cierpiał, właśnie po to, żeby zapłacić za moje grzechy i mogę być od nich wolny. To jest jedna z obietnic Mesjasza, że przynosi wolność od grzechu, zapłatę za grzech i uwolnienie od grzechu. I kiedy rozważam Jego mękę, a potem Jego zmartwychwstanie, to moje serce ogarnia wdzięczność z powodu zwycięstwa, które On odniósł. Zwycięstwa, które przynosi zwycięstwo nad wszelkim złem, które zagraża mojemu życiu. I dziś słowo zaprasza mnie raz jeszcze i ciebie też. Patrz na tego, którego przebiłeś. Po to, aby w, jako owoc tej kontemplacji, bo kontemplacja to jest właśnie oglądanie, patrzenie, owocem tej kontemplacji męki Jezusa niech będzie wzrost twojej wiary w to, co otrzymałeś w godzinie krzyża i w godzinie zmartwychwstania. I o tym, co otrzymaliśmy, właśnie o tych obietnicach, mówi nam dzisiejsze drugie czytanie. List do Galatów. Wszyscy przez wiarę jesteście synami Bożymi. Wy, którzy zostaliście ochrzczeni w Chrystusie. I bardzo mocne zdanie, które ciągle mnie porusza. Jeżeli należycie do Chrystusa, to jesteście dziedzicami zgodnie z obietnicą. To jest jedna z obietnic, która wypełnia się w Jezusie. Że oto już nie jestem kimś obcym dla Boga, ale staję się Jego synem, Jego dzieckiem i co więcej, staję się Jego dziedzicem. Kochani, wy wiecie o tym, bo z wami się tym dzielę co jakiś czas, kiedy właśnie ten temat dziedzictwa występuje w Słowie, że już od kilku lat, od ładnych kilku lat bardzo, kiedy zgłębiłem ten temat, co to znaczy być dziedzicem i współdziedzicem z Chrystusem, bardzo mnie to porusza i bardzo też to wpłynęło na moją modlitwę o uzdrowienie.
I wiecie, każdy z was, zobaczcie, każdy z was, kto otrzymał spadek, po zmarłych rodzicach najczęściej. W momencie, kiedy dostajesz już tą swoją, czy cały, czy swoją część spadku, od tej pory ty nim dysponujesz. I jeżeli wykorzystujesz to, co dostałeś w spadku i inwestujesz mądrze, twój zysk. Ale jeżeli w ogóle nie będziesz korzystał ze swojego spadku, to co powiedzą ludzie o tobie? Żeś głupi. No nie, nie jest tak? I teraz zobaczcie, Słowo Boże mówi, że jestem dziedzicem i współdziedzicem razem z Chrystusem. Jeżeli nie będę korzystał z tego dziedzictwa, to jaki będę? To już sobie dopowiedzmy w myślach. Wiecie, wzrusza mnie to za każdym razem, kiedy widzę, jak Bóg wypełnia swoją obietnicę. Yy, jeszcze jedno słowo, jak wpłynęło to na moją modlitwę o uzdrowienie. Kiedy zrozumiałem, że jestem współdziedzicem razem z Jezusem, a Jezusowi Ojciec przekazał wszelką władzę. Wy, którzy uczestniczycie w modlitwach o uzdrowienie, które prowadzę, wiecie o tym, że do modlitwy za chorych, kiedy prosimy wspólnie Jezusa, żeby uzdrawiał chorych, dołączam od wielu już lat słowo rozkazu. Właśnie mając tego świadomość, że jestem dziedzicem, a więc razem z Jezusem otrzymałem władzę. Tak jak Jezus rozkazał gorączce i gorączka opuściła teściową. I bardzo często was też, jeżeli jesteśmy razem na takiej modlitwie o uzdrowienie, zapraszam, żebyśmy razem wypowiadali, powtarzając za mną słowa rozkazu nad chorobami, nad komórkami nowotworowymi. I za każdym razem, kiedy widzę, jak Bóg wypełnia swoją obietnicę, jestem wzruszony, zaskoczony, onieśmielony i ucieszony. I kochani, chcę dzisiaj podzielić się kolejnym świadectwem. siódmego kwietnia tutaj w tej, w tej świątyni mieliśmy mszę świętą z modlitwą o uzdrowienie. Była na tej mszy świętej pewna kobieta, która dopiero trzy dni temu napisała do mnie maila. Była na tej mszy świętej z różnymi schorzeniami. Chore płuca, chore jelita i też chory bark i wstawiona endoproteza. Była bardzo poruszona, bo były wśród różnych słów poznania były wymienione wszystkie te trzy schorzenia. Było słowo poznania o chorych jelitach, o chorych płucach i o właśnie osobie, która ma endoprotezę barku. Więc to już ją bardzo poruszyło. Ale kiedy była modlitwa ze słowem rozkazu, najbardziej wtedy doświadczyła Bożej mocy, a potem też w czasie modlitwy w małej grupce. Bo, napisała mi w tym mailu, wszystkie trzy miejsca były dotknięte komórkami nowotworowymi. I płuca, i jelita, i, ba- i bark. jedenastego czerwca zrobiła badania, kilka dni temu odebrała wyniki, dlatego napisała maila. Kiedy była, było słowo rozkazu, odczuła, jak wielkie gorąco wypełnia jej klatkę piersiową. A teraz, kiedy odebrała wyniki, nie ma żadnej komórki nowotworowej.
Chwała Panu, Bogu niech będą dzięki. Ja czuję się onieśmielony i zawsze wtedy przychodzą mi na myśl słowa Psalmu ósmego. Kimże jest człowiek, że o nim pamiętasz? Panie, kim jestem ja, kim jesteśmy my? Ale właśnie zechciałeś nas uczynić dziedzicami, współdziedzicami Twoich obietnic. I oto możemy oglądać, jak się Twoje obietnice wypełniają. Jestem wzruszony, jestem wdzięczny i cieszę się tym, że mogę to i możemy to razem oglądać. To dzisiaj do nas mówi Słowo. Wszyscy przez wiarę jesteście synami. Jeżeli należycie do Chrystusa, to jesteście dziedzicami zgodnie z obietnicą. Zobaczcie, jak teraz inaczej brzmi pytanie, czy wierzysz, że Jezus jest Mesjaszem? Czy wierzysz, że Jezus dla ciebie przyniósł wypełnienie obietnic? I odpowiedź już możesz dać tylko ty. Ja cię zachęcam, byś dzisiaj w swojej modlitwie osobistej po pierwsze patrzył na tego, którego przebiłeś, ale po drugie powiedz też dzisiaj Jezusowi: Jezu, wierzę, że jesteś Mesjaszem, który przyszedł do mnie. I poproś Jezusa. Jezu, chcę, by w moim życiu i w mojej rodzinie wypełniały się obietnice mesjańskie. Jeżeli tak się pomodlisz, wierzę, że będą się działy kolejne cuda, a ja i my czekamy na kolejne świadectwa. Tobie dzisiaj, Jezu, mówimy dzięki, Tobie chwała za wszystko, co czynisz wśród nas. Amen.